Dobra, widzowie, lecimy. Całego cukru przynieść nas natychmiast. Jak to cukru? Hm. No właśnie wi... O! O, udało mi się! To był zielony, tak? Select, ohaj. Mnie też. Dlaczego to tak daleko teleportuje? Nie wiem. Wszyscy. Co? Ja tego nie dotknąłem. Ta gra, z- widzowie, widzieliście? Ta gra jest pokręcona. To nie, że nie umiem parkurów, tylko ta gra jest pokręcona. Oj, co jest? Ja... Co? Dlaczego ciągle musimy to iść? No sense. Dla... No ja też. Wiem, ten dziwny dom z cukrem jest dziwny. Okej, dobra, lecimy widzowie dalej. Jak to jestem dopiero na pierwszym? Wy już na siódmym? Ej, dl- Ej, co?
Jestem. Nie umarłam.
Ty widzieliście, widzowie? Muszę to jeszcze raz robić. Widzowie, to jest...
Może ci checkpointa nie załapało.
No checkpointa mi nie załapało. Widzieliście, widzowie?
Nie zgłaszam na widzów całej winy.
Szymon, on wszystko mówi widzom, żeby, żeby miał ten, dokumenty. To się trochę jak w trudnych sprawach z tym Kubą.
Właśnie. E, ty.
Trudne sprawy.
Nie reklamujemy żadnych... Nie reklamujemy żadnych filmów. Co? Tak, tak?
Ja dziś oglądałam Trudne sprawy. Się ze śmiechu zesrałam prawie. Się zdusić zaczęłam aż.
To się nagrywa!
Wiem.
Ach.
Aha, dobra.
Haha, przejmuj się. Nie przejmuj się, mam po prostu piekę trujący ciasteczko.
Okej, jakaś baba przed chwilą mi pokazała dobrą ścieżkę. Dziękuję ci, babo.
No ale... Że ja? Ale to no sens. Ja byłam dalej na pierwszym, bo nie wiedziałam, że są jakieś checkpointy. I co?
A ja właśnie wyprzedziłam Szymona.
Zawsze w norm... Rzadko przecież
Czury.
wygasły dżem, kłopoty z dywanem.
Czemu on pisze idź z tobą do lochu? Okej.
Skoki lollipop. Skoki lollipop, łocie panie. Więcej lodów Bright.
Hop. Hop.
Co? Nikomu nie wolno chodzić do zamku. Wracaj skąd przyszłaś. Ty typem jestem. Co się dzieje?
Widocznie, widocznie gra po twoim skinie myśli, że jesteś dziewczyną, która uwielbia anime.
Oż ty. No, uwielbiam anime, ale dlaczego od razu, że dziewczyną jestem?
No. No bo połowa dziewczyn uwielbia anime. Hello.
Ale to by przecież za jakąś kobietę, a nie... Dobra.
Ja jak byłam mała, to ja oglądałam anime z piłką nożną.
Widzowie...
To było moje ulubione anime.
Nie ma dziwniejszej anime.
No ale to było fajne anime.
Aha, no to...
Inazuma Eleven to było moje ulubione.
A ja tam jestem po stronie Dragon Balla.
Nie, tam Dragon Ball nie jest zły, choć nie przypadam.
No ale... Fajny jest Dragon Ball.
Wolę inne.
Mi się tam Dragon Ball podoba.
I ten Szymon nie wie, o co chodzi. Co jest? I ten Szymon, co jest, kurde?
A Szymon takie, o czym oni gadają?
Tymczasem my dyskutujący o anime.
Właśnie i lol. On takie pewnie myśli, lol, co tu się odwala?
Kuba, lol, było modne, jak moja mama była gówniarą.
No.
Dobra.
Ej, bo ja mu mam wejść do japy.
Idź z tobą do lochu. Ej, on do szczura mówi. On mówi do mnie czy do szczura?
Uj, nie idę.
Nie.
Nie idę. Ja mam mu wejść do japy.
Uj.
Nie idę. Uj, ble. Nie idę. Nigdy w życiu tam nie idę. Będę na łbie czarodzieja siedziała. Nigdy tam nie pójdę. Nie idę. No w końcu.
Co to było? Ale przecież ja sko... Przecież już...
Okej. Odważę się. Aha.
Ach. Dlaczego tego się nie da przeskoczyć?
Nie polecam dwudziestego trzeciego levela. Musisz mu wejść do japy. No dobra, do buzi.
To wchodzi na juta.
Przecież YouTube nie zbanuje. Gorsze są filmiki na YouTubie.
Racja, nie zbanuję cię YouTube, bo ty nawet kanału nie masz, ale nas mogą zbanować.
Może jak już to usunąć ten filmik. Ej, bo tu pisze, ktoś jest z Włoch.
No to...
Bo pisze ciao, czyli po, po włosku chyba to znaczy cześć Gabriel. Sono Elena. Poczekaj chwilę. Muszę wpisać tłumacz.
Ej, ty się u... Co? Ty się francuskiego uczyłaś?
Nie, to jest włoski.
Włoski? Chryste, panie, jeszcze trudniejsze.
No właśnie, obrażasz Boga.
Nie.
O, włoski.
A ty swoją matkę.
Ciało. Ciało.
E? E?
Cześć.
E? E?
Czyli miałam rację.
E?
Ciało to znaczy cześć.
Serio?
Gabriel.
No nie. Ja też. I też musimy do Martyksona wleźć. Dobra, jestem na dwudziestym drugim.
Cześć Gabrielu to znaczy Sono Elena.
Fuj, fuj, fuj! Zjedzenie. Naprawdę ta nazwa mnie pociesza. Zostałem zjedzony. Bardzo mnie to pociesza.
Nie chcę pet giganta, który mi wszystko...
Gabryś Eleny. Co?
Tak?
Przetłumaczyłam to i wyszło mi tak, że cześć Gabrysiu, Gabryś Eleny. X D.
Nie? Dobra, pewnie tłumacz jest trochę... Albo to Polka, która już źle zrobiła. Co wygrałeś? Całe? No to, ale...
Czyli jednak znam się na włoskim.
Skąd ty... Ty, co ja mu? Kurde, czy ja mu do serducha wlazłem?
Dun, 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 dun.
Wygrałeś! Ja też.
Ale mi się pizzy zachciało teraz, jak mówimy o włoskim. Albo spaghetti.
Ej, mi też.
Poczekaj, to możesz z myśli sobie wyciągnąć do pizzę. <laughs>
Wiem, dobra. Wiem.
Mi się teraz ta włoska muzyczka przypomniała. Ta dy, dy, dyn, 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 dyn.
No. Widzowie, kończymy już odcinek.